Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj czytanie na nadchodzący tydzień. I karty mówią o zdrowiu, żeby uważać na układ krwionośny, a także na układ ruchu, żeby nie siedzieć na jednym miejscu, żeby raczej wyjść i troszeczkę sobie pochodzić. To wtedy krążenie zacznie lepiej pracować i rozruszają się te stawy, które są um, zasiedziałe, że tak można powiedzieć. Jeśli chodzi o e, pracę, e, to tutaj się coś e, szykuje takiego, e, jakaś rywalizacja w pracy, która doprowadzi do tego, że będzie Wam bardzo, bardzo ciężko w tym tygodniu. Może jakieś nowe obowiązki nałożone, które do Was nie należą, będziecie musieli ponieść za kolegów, których akurat nie ma tam i, i Wy będziecie musieli to wszystko um, wykonać, tak jakby podwójną robotę, a płatną tylko za, um, za jedną. Jeśli chodzi o e, związki, e, to e, jest tutaj szansa na jakiś nowy związek, ale to będzie raczej na bazie materialnej niż duchowej, czyli może takie zauroczenie tym, co dana osoba reprezentuje na zewnątrz, nie, nie, w, nie, nie w sobie w środku, nie jej cechy charakteru, tylko może wygląd. Um, Jeśli chodzi o związki stałe, to raczej nie widzę tutaj żadnych nowości. Będzie to, co w dalszym ciągu jest. Nie będzie nic, co doprowadzi do um, um, jakichś zmian. Będzie to wszystko to samo. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Pa!